Powinniście odejść! Nie chcemy tu awatara!
Dlaczego? Aang pomaga ludziom.
To prawda, jestem po waszej stronie.
Ciężko nam w to uwierzyć, biorąc pod uwagę to, co zrobiłeś w innym wcieleniu. Awatar Kyoshi zamordowała naszego wspaniałego wodza China Wielkiego.
Twierdzisz, że ja kogoś zamordowałem?
Byliśmy wielkim plemieniem, zanim go zabiłeś. A spójrz teraz!
O!
Aang nigdy by czegoś takiego nie zrobił, tak jak żaden awatar. Nie wolno wam wątpić w jego dobroć.
Pokażmy jej, co myślimy o dobroci Awatara!
Pozwólcie mi oczyścić się z zarzutów!
Jeśli chcesz udowodnić swoją niewinność, musisz stanąć przed sądem.
Bardzo chętnie stanę przed sądem. Jak się macie? To ja, Awatar Kyoshi.
To jest skandaliczne! Ten sąd uznaje awatara winnym zamordowania China Wielkiego! <laughs>
Zabiłam China zdobywcę. Był straszliwym tyranem. Jego wojska podbiły wszystkie zakątki kontynentu. Kiedy dotarł do półwyspu, który zamieszkiwaliśmy, zażądał, byśmy natychmiast się poddali. Ostrzegłam go, że nie będę się temu przyglądać bezczynnie. Ale on nie zrezygnował. Tego dnia nasza wyspa oddzieliła się od kontynentu. Utworzyłam wyspę Kyoshi, by moim rodakom nie zagrażali najeźdźcy.
A, a to co się stało?
A, chyba się przyznałeś.
Zajmujemy to miasteczko dla Władcy Ognia. Wskażcie mi swojego wodza, żebym go zlikwidował.
To ten tutaj!
E, ty, ty, awatar, no zrób coś!
Wiesz, chętnie bym wam pomógł, ale mam być ugotowany w oleju.
Patrz, służba społeczna, a teraz służ społeczeństwu i wygoń stąd te nosorożce!
Nosorożce do miasteczka!
Od teraz obchodzić będziemy nowe święto Awatara. Na pamiątkę dnia, w którym awatar Aang uratował nas przed inwazją nosorożców.